Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest Quick Shot, czyli seria powracająca do was co tydzień, zapewniając miłe chwile z gorącymi giereczkowymi newsami. Nie używać w przypadku uszkodzenia przewodu lub wtyczki sieciowej. Deep Silver ogłosiło szczęśliwe wieści dla wszystkich wielbicieli serii timesplitters, F P S-a z czasu PlayStation dwa, cieszącego się sporą estymą wśród graczy. Wydawca podał do publicznej wiadomości, że przywraca do życia zamknięte w dwa tysiące czternastym roku studio Free Radical Design, nad którym pieczę obejmą założyciele jego oryginalnego wcielenia. Nieśmiało zapowiedziano też powrót niegdyś popularnej marki w bliskiej, niesprecyzowanej przyszłości. Timesplitters powstało jako rozwinięcie formuły bardzo popularnego GoldenEye z Nintendo sześćdziesiąt cztery, stworzonego przez studio Rare. Gra szybko jednak nabrała własnego charakteru i zyskała grono sympatyków, dzięki czemu doczekała się dwóch równie dobrych sequeli, a jej przyszłość zapowiadała się zgoła optymistycznie. Niestety kilka niefortunnych potknięć studia, czyli między innymi zupełnie nieudany ekskluzyw na PlayStation trzy pod tytułem Haze oraz anulowanie produkowanego przez niemal dwa lata sequela do gwiezdnowojennego Battlefronta dwa, poskutkowały zamknięciem studia. Pozostaje więc cieszyć się z tej rezurekcji i żywić nadzieję, że to nowe rozdanie zaowocuje wyłącznie pozytywnymi dla wszystkich wieściami. Przechodzimy do kolejnych powrotów, czyli zapowiedzianego portu Legend of Zelda Skyward Sword na Switcha, dumnie określanego mianem remake'u, ale nie zamierzam kłócić się o semantykę. Nintendo właśnie zapowiedziało przy tej okazji premierę przepięknej figurki amiibo przedstawiającej Zeldę w towarzystwie Loftwinga. I oczywiście jak większość tychże akcesoriów od N, to także zapewnia nam dodatkowe premie w grach i tutaj zaczyna się pewna kontrowersja. Gracze, którzy mieli przyjemność obcować ze Skyward Sword na Wii, pamiętają, że system szybkiej podróży był w najlepszym przypadku niezbyt poręczny. Ten problem rozwiązuje właśnie rzeczone amiibo, które pozwala wznieść się w powietrze w dosłownie dowolnym miejscu świata gry, a także błyskawicznie przeteleportować się do ostatnio odwiedzanej lokacji na Ziemi. Złośliwi powiedzą, że Nintendo sprzedaje za dwadzieścia pięć dolarów fast travel do swojej gry. I poniekąd będą mieli rację, bo taka opcja zdecydowanie zwiększa przyjemność z obcowania z produkcją. Jednak ostatecznie nie jest to coś, bez czego gra staje się koszmarnie frustrująca i niegrywalna. To, że obecna generacja konsol obecnie celuje już w stabilne sześćdziesiąt F P S, powoli staje się faktem. Jednocześnie dzięki wstecznej kompatybilności nie jesteśmy zalewani morzem przeróżnej maści remasterów, niekoniecznie starych tytułów, chociaż bywają od tej zasady wyjątki. Niemniej na nowych sprzętach od znanych i lubianych korporacji gry z generacji minionej otrzymują nowe życie i nierzadko nowe szaty w postaci patchy nieco poprawiających grafikę czy podbijających framerate.
Do grona takowych tytułów dołączyła właśnie druga część The Last of Us, która na swoją pierwszą rocznicę otrzymała patch odblokowujący klatkaż. I trzeba przyznać, że ten nadal imponujący graficznie tytuł wygląda wybornie w niewzruszonych sześćdziesięciu ramkach i troszeczkę zazdroszczę ludziom, którzy tego typu gier będą doświadczać dopiero teraz w tak dopieszczonej oprawie. Pamiętacie, jak mówiłem, że w tym programie już nie będę wspominał o Resident Evil Village?
That's right, Major. You did.
I lied.
Tym razem jednak kontekst będzie zgoła inny. Jakich cudów potrafią dokonywać moderzy i z jakim zapałem udzielać nam odpowiedzi na pytania, których nie postawiliśmy, chyba wszyscy dobrze wiemy. Tym razem youtuber Garden of Eye postanowił sprawdzić, jak poradziłaby sobie najnowsza maskotka Rezydencji Zła, czyli Lady Dimitrescu, w starciu z Lady Marią na jej podwórku, czyli w świecie Bloodborne. W tym celu wystarczyło użyć jedynie zmodyfikowanego P S cztery, a efekt jest całkiem ciekawy. Więc tak, moderzy to specyficzni ludzie. I to tyle, jeśli chodzi o Quick Shot. Mam nadzieję, że wam się podobało, a po więcej odżywczych dla ciała i duszy giereczkowych newsów zapraszam już w następny wtorek o osiemnastej. I tą przywróconą do życia myślą kończę. Cześć!